Moje wszystkie pluszowe foki. Nagrywam to drugi raz, ale doszły mi dwie nowe foki, więc muszę je przedstawić. Pierwsza foka to jest Śnieżka. Mam ją siedem lat lub sześć i jest ona z Anglii. To jest Helenka. Jest z Helu. I mam ją pięć lat. Ma pięć lat. To jest Maja, moja czwarta pluszowa foka. Ma ona rok i ona jest z Bydgoszczy. I to jest Maja. To jest Kaja, moja trzecia pluszowa foka. I mam ją około chyba sześć lat. I ona jest z Torunia. Ma na imię Kaja. To jest moja główna foka, którą no głównie nagrywam na moim kanale rzeczy z nią. To jest Sprite, Cola, Pepsi, Fanta seven Up. Mam ją może rok? Chyba rok mam ją. I, i jest ona kupowana z Temu, więc raczej, raczej jest z Chin. Tu jest Luna. O, ja ją mam dwa miesiące. Nie wiem, gdzie jest kupowana. Dostałam ją na Wielkanoc. Ale tak wygląda. No to jest Luna. I ostatnia foka. Zara. Dostałam ją na Dzień Dziecka, ale chyba jest z Helu, bo ma taki znak Hel. I można jej ten znaczek od, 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 odczepić. Ja ją mam chyba dwa tygodnie. No i to chyba jest moja, no i to jest moja ostatnia pluszowa foka. Ale na pewno na urodziny w lipcu dostanę kolejną. Może no nie na pewno, ale raczej dostanę. I tu jeszcze raz pokazuję moją całą kolekcję. I to wszystko. Papa.